Recenzja zestawu Lego City 60374. Tak, tutaj wcisnę już nasze guziczki. Dwie saszetki. Jest. Tak wygląda nasza zawartość. No nie widać. O, tu. I zdejmujemy saszetkę numer 2. Jest. Mamy saszetkę numer 3. Mamy saszetkę numer 1. Mamy tutaj saszetkę numer 4. I największa chyba saszetka numer 5. I trzy instrukcje. To ja widzę się z wami po składaniu. Pa. Już zbudowaliśmy nasz cały zestaw. Teraz czas, by go omówić. Czas omówić nasz zestaw, tak. Zaczynam od minifigury. Mam tutaj takiego pana, który naprawia tutaj nasz słup. Słup się przewalił. Ogień się zapalił. Nie wiem czemu, ale jak się zapaliła ta buda. Nie buda, tylko ten ble. Co ja gadam, dobra. To już zostawmy. Tyle. To już omówiliśmy. A zdziwiłem się, że ten pan ma długie włosy. Rzadko kiedy chłopacy w Lego mają długie włosy. Dobra, zaczynamy omawiać nasz duży pojazd. Tak, mamy tutaj, by nasz mniejszy pojazd mógł zjechać. Otwieramy z dwóch stron. Nasz mały pojazd może zjechać. Można zamknąć, można otworzyć dach. Dwie minifigurki. Ta minifigura jest ładna, ta też. Minifigura. Wiem, nie umiem omawiać. Tak. Mamy miejsce, by wczepić drabinę. Możemy sobie odczepić tutaj nasz dron. Możemy tutaj włożyć inne rzeczy. Tak, po jednej stronie mamy wodę.
Po drugiej stronie mamy płyn gaśniczy. Na górze mamy też płyn gaśniczy. Na dole mamy też wodę. Tym da radę strzelać. Da radę też to zmieniać. Dobra, to pa.